Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są całki z funkcji niewymiernych. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Na pewno wzorów na całki, tablicy ze wzorami na całki, kartki papieru oraz czegoś do pisania. Rozpoczynamy. Na tablicy mamy przykładową całkę. Skąd my wiemy, że jest to całka funkcji niewymiernej? No, jeżeli pojawia się niewymierność, czyli po prostu pierwiastek gdzieś w tej całce, a zwłaszcza w mianowniku, no to my już wiemy, że mamy z tym do czynienia i musimy sobie jakoś poradzić. Jest to nietypowa całka i te metody będą różniły się w zależności od stopnia skomplikowania i na dobrą sprawę będziecie musieli się często wykazać sprytem, żeby sobie to zadanie jakoś uprościć i nie wkopać się w jakieś bardzo długie liczenie bądź też podstawienie. No ale właśnie, zauważmy jedną rzecz, bardzo ciekawą rzecz. My w mianowniku mamy dwa pierwiastki. Pierwszy pierwiastek jest drugiego stopnia, natomiast drugi pierwiastek jest trzeciego stopnia. I teraz tak. Wiemy, że pierwiastki możemy zamienić na potęgi, czyli tu by było x do 1 drugiej, a tam by było x do 1 trzeciej, czyli mamy dwa ułamki, 1 druga i 1 trzecia w mianowniku tutaj. I teraz musicie się zapytać w tym momencie, jaki jest wspólny mianownik tych dwóch ułamków. No my wiemy, że z podstaw matematyki, że wiemy, że to jest 6. Czyli wspólnym mianownikiem dla tych obu ułamków będzie 6. I teraz ta szóstka mówi wam o potędze, którą musicie przeznaczyć dla t waszego, które będziecie podstawiać, żeby móc usunąć te niewymierności tutaj z waszego mianownika. O co chodzi? Ja podstawiam t do szóstej teraz za x. Dlaczego? Bo gdybym podstawiła na przykład t do drugiej, to tylko usunęłabym ten pierwiastek, a ten nadal byłby z pierwiastkiem. Natomiast gdybym podstawiła t do trzeciej, to tu bym usunęła pierwiastek, ale tutaj już by się tego nie dało zrobić, bo tutaj jest pierwiastek drugiego stopnia. Więc wspólny mianownik pozwolił mi usunąć jednocześnie oba pierwiastki. No to teraz, moi drodzy, zastanówmy się w takim razie, zanim podstawimy, ile będzie wynosić pierwiastek z x przy takim podstawieniu. No to myślimy, myślimy. No i tak, pierwiastek z x to jest x do 1 drugiej. No więc jak ja podstawiłabym za x tutaj t do szóstej, zgadza się, czyli to by było tak, t do szóstej i tutaj pierwiastek z tego, no to co się stanie? Mam stopień 2, a może rozpiszemy to na początek, tak żeby wszyscy widzieli, czyli t do szóstej i do 1 drugiej, czyli ja zamieniam sobie pierwiastek na potęgę. I tu mam własność potęga potęgi, czyli co muszę zrobić z tymi potęgami? Pomnożyć je, czyli będzie 6 razy 1 druga, czyli to będzie t do trzeciej. No i podobnie mogę postąpić z drugim pierwiastkiem, czyli ile będzie wynosił przy naszym podstawieniu pierwiastek trzeciego stopnia z x. No tu by było wtedy 1 trzecia i 1 trzecia razy 6 to będzie po prostu t Kwadrat, czyli t do drugiej potęgi. I teraz ja się zastanawiam jeszcze nad tym, ile wynosi dx. No tego się dowiem tylko w momencie, gdy sobie wyliczę, moi drodzy, stąd wyliczę sobie pochodną, czyli t do szóstej pochodna to jest 6t do piątej, natomiast pochodna z x to jest 1 i dx, oj, no tutaj jeszcze dt muszę dopisać oczywiście, czyli to będzie z x jest 1 i dx muszę dopisać, czyli to po prostu będzie dx, czyli za te pierwiastki już wiem, co podstawić i za dx też wiem, co podstawić, więc już mogę sobie spokojnie tutaj działać z moją całką. Czyli za dx wstawiam 6t do piątej dt przez, za pierwiastek z x wstawiam t do trzeciej, dodać, za pierwiastek trzeciego stopnia z x wstawiam t do drugiej. No i sobie mogę tutaj pewne przekształcenia wykonać. Szóstkę na przykład wyłączę sobie przed całkę. Tu mi zostanie t do piątej dt. I teraz co? Z mianownika wyłączę sobie tutaj t kwadrat przed nawias. T kwadrat, tu mi zostanie t plus 1. Dlaczego? Bo mogę skrócić teraz to t kwadrat, a tutaj zostaną mi jeszcze t do trzeciej. Czyli jak to będzie wyglądało, tak żebyśmy całą sytuację mieli już na czysto, czyli to będzie w ten sposób wyglądało. I teraz tak, macie tu w tym momencie dwie drogi wyjścia. Możecie to zrobić poprzez ułamki proste. Jeżeli czujecie tą metodę rozkładu ułamka na ułamki proste, jest to metoda jak najbardziej dla Was. Jeżeli natomiast tego nie czujecie, możecie sobie dokonać różnych przekształceń. Mianowicie o co chodzi? Żeby nie korzystać z żadnych metod, tylko żeby z jakichś po prostu podstawowych wzorów, które znacie, skorzystać i nic więcej. I teraz ja zapiszę sobie taki wzór, który znacie chociażby z waszych tablic maturalnych, mianowicie jak ja mam a do trzeciej plus b do trzeciej, to to jest równe ile? Moi drodzy, to jest równe a dodać b, a kwadrat minus ab plus b kwadrat. Czyli to jest wzór na sumę sześcianów. I my, jak możemy zastosować w naszym przypadku? No, możemy zrobić tak, że my sobie w liczniku dodamy jedynkę i odejmiemy jedynkę i w ten sposób będziemy mogli sobie rozłożyć to potem na tą sumę sześcianów. I teraz co zrobimy? Czyli to dalej się równa 6, jest przed nawiasem i teraz mam na górze sobie mam t do trzeciej dodać 1 i odjąć 1 przez t plus 1 dt zostaje z nami dalej. I teraz tak, rozbijam to sobie na dwa ułamki, czyli będę miała 6 w nawiasie i pierwsza całka to będzie t do trzeciej plus 1 przez t plus 1. Czyli mam t do trzeciej plus 1 przez t plus 1 dt minus całka z 1 przez t plus 1.
Dt. Czyli mam, moi drodzy, dwie całki teraz i teraz tak. Tu na górze skorzystam z tego wzoru, czyli moje a do trzeciej to będzie t do trzeciej, a moje b do trzeciej to będzie 1. No to jak to będzie się rozbijało? No więc najpierw mam a plus b, czyli będę miała t plus 1 razy. I teraz tutaj ile będzie dalej, moi drodzy? Będzie a kwadrat, czyli t kwadrat, minus ab, czyli t razy 1, czyli minus t, plus b kwadrat, czyli plus 1 przez t plus 1. I minus dalej nasza całka, czyli całka z 1 przez 1 plus t dt. I teraz co widzę, co się dzieje? Otóż tu widzę, że te elementy się skrócą. Pozbyłam się dosyć dla mnie niewygodnego w tym momencie mianownika i będę musiała policzyć tylko całkę z tego wyrażenia, a tą całkę już mogę policzyć z konkretnych wzorów. No więc, moi drodzy, rozpoczynamy liczenie dalsze naszej całki. Czyli mamy 6 i teraz tak, tutaj jeszcze, żeby nam się nawias nie zgubił. I teraz tak, ja już nie będę przepisywać, tylko policzę całkę z tych trzech wyrażeń. No więc tak, całka z t kwadrat to będzie co? T do trzeciej przez 3 minus całka z t to będzie t kwadrat przez 2, natomiast całka ze stałej to jest stała razy zmienna, po której całkuję, czyli w moim wypadku t, tutaj oczywiście nie zapomniałam dopisać dt, czyli to będzie plus t. Minus i teraz całka z tego. Możecie policzyć ją przez podstawienie i zrobić je sobie gdzieś tam na kartce pomocniczej, ale my też znamy taką własność całek, że jeżeli ja mam funkcję pod całką i mam pochodną tej funkcji w liczniku, to wiem, że wynik tej całki to jest logarytm z mianownika. Czyli ja mogę skorzystać z tej własności, bo pochodna z jedynki to jest 0, a pochodna z t to jest 1, a w liczniku mam dokładnie 1, czyli ta całka to jest po prostu logarytm naturalny z 1 dodać t i na końcu piszę sobie plus c. I teraz, moi drodzy, jeszcze musimy zrobić jedno przekształcenie, no bo jak to wygląda? Musimy mieć wynik w x-ach, tak jak w x-ach zaczęliśmy. No więc mamy tak. Tutaj sobie od razu będziemy wymnażać naszą szóstkę, czyli 6 razy t do trzeciej przez 3. Tutaj się skrócą szóstka z trójką i zostanie tylko 2, czyli będzie 2 razy t do trzeciej. A moje t do trzeciej tutaj na początku to był pierwiastek z x, czyli będzie pierwiastek z x do trzeciej. Minus 6 razy 1 druga to będzie 3, a moje t kwadrat to był pierwiastek trzeciego stopnia, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z x. Plus t, moje t mogę wyliczyć stąd, bo jeżeli t do szóstej to jest x, to t to będzie pierwiastek szóstego stopnia z x, czyli pierwiastek z szóstego stopnia z x minus I logarytm naturalny 1 plus t. Wiem, że już t to jest mój pierwiastek szóstego stopnia z x. Oj, tu mi się jeszcze zgubiła szóstka, bo muszę cały nawias wymnożyć i tutaj także. Czyli to mam zamknięte i na końcu dodać c. Czyli musimy uważać, żeby wymnożyć każdy element w naszym nawiasie kwadratowym przez tą szóstkę. Nie wygląda ten wynik tak sympatycznie, jakbyśmy chcieli, ale i tak ważne, że udało nam się tę całkę z funkcji niewymiernej jakoś wyliczyć poprzez podstawienie. Jeżeli macie jakieś pytania, bądź też coś jest niejasne tutaj, to wysyłajcie wasze wszelkie wątpliwości na adres mailowy, który jest zawarty w opisie do filmu. I cóż, jeżeli chcielibyście, żebyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie konkretne, bądź też zagadnienie, które Was interesuje, to wysyłajcie to na adres mailowy, który, jak już mówiłam, jest zawarty w opisie do filmu. Moi drodzy, zapraszam do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.